Nobody else, so we can be free. All the things I said, all the things I said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things I said.
Yo, siemanko, z tej strony Aestin, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Na start chciałbym wam pokazać tutaj parę ostatnich naszych lochów gildyjnych. Jest to bardzo ciekawa sprawa, także zerknijcie sobie, jak to tutaj wszystko wyglądało, jak walczyliśmy. A za chwilę puszczę wam ostatnią naszą walkę, jak to wyglądało. Naprawdę daliśmy radę. A więc ostatnia walka tutaj, ostatnie nasze lochy, jakie robiliśmy. Może tutaj sobie klikniemy do mnie. Zobaczcie, 94 poziom tutaj, potworka, naprawdę miazga. Już coraz ciężej, coraz ciężej nam te lochy idą. Ale powiem wam jeszcze, dajemy radę spokojnie. Mamy w zanadrzu naszego tutaj asa malinowego Tomasza. Także myślę, że on jeszcze jest naszym tutaj sporym zapasem, jeśli chodzi o tych ostatnich bossów. Też tutaj widzę, gościu na zręczność jest. No oczywiście cała reszta też bardzo tutaj nieźle waliła tutaj tego Gina. No ale tutaj malinowy w razie czego zawsze myślę pozamiata, nie? Pozamiata wszystko. Wiadomo, będzie coraz, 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 coraz to ciężej. Ale mimo wszystko tutaj, ale myślę, że mimo wszystko tutaj będziemy cisnąć dalej coraz bardziej do przodu. Dawaj malinowy. No, także lajtowo to poszło. Lożki z głowy. Dobra, jak tutaj nasza postać wygląda? Brakuje nam, tak myślę, że ze trzech kawałków tego lusterka mamy z głowy. Przegląd itemów. Tutaj to mi się dzisiaj też trafiło w sklepie normalnie. Tak ja wam powiem, tutaj taka broń też fajna dzisiaj siadła. Powiem wam takie itemy w sumie do wymiany w większości, ale nie ma źle. Dobra, tutaj takie klejnociki na siłę fajne siadły. Tutaj na szczęście. Staty wam pokażę. Dobra, arenka, może kogoś tutaj strzelimy. Może tutaj strzelimy kogo? Może tego Filipa, bo ma najmniejszy level. Oj, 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 jak to mówią, jak zwykle nie fart, 5000 życia. Trudno się mówi. No coś możemy te pieniądze spożytkować. Dobra, na razie to zostawimy. Awka dzisiaj skończyliśmy. Z poziomem sprawa wygląda tak, mam 66 level. W gildii jest masakra, jeśli chodzi o mnie. Jestem naprawdę z tyłu, totalnie z tyłu. Także dzisiaj lochy gonimy strasznie. Może tutaj na zachętę doktorkiem sobie zakręcimy.
Jeszcze raz może. Od razu przepraszam was za ten mój minimalny brak energii i entuzjazmu, ale jest tak gorąco, tak się już źle czuję. Już to jest któryś dzień z rzędu, że jest taka pogoda. Także powiem wam, nie ma lekko, totalnie, ale uwielbiam robić to, co robię, czyli nagrywać dla was odcinki, także mimo tej złej pogody bardzo chętnie dla was coś tutaj wykombinuję. Dobra, może jeszcze raz sobie... Kurczę, pięknie to doświadczenie siada. Może jeszcze raz sobie tu zakręcimy. O, znowu było doświadczenie. Ale nie ma niestety. Co tu teraz będzie? Co tu będzie? O, doświadczenie. Dobra, twierdza, jak tu wygląda twierdza. Tutaj mamy łuczników czwarty, szóstkę kwatery, piątkę kuźnię. A coś tutaj jakoś dużo nie zmieniło. Siódemka akademia. Ulepszyliśmy sobie na 4-5. W sumie ulepszyłem ich tylko dlatego, że fajnie wyglądają już teraz te nowe ikonki, a tamte to takie były Januszki, że tak powiem. Takie słabiaki normalnie z kijem. A teraz tutaj mam potężnego łucznika, potężnego wojownika. O, ładnie tutaj siada. Mam nadzieję, że tak będzie siadać ładnie cały czas. Pyk, pyk, pyk. A, tu może zmienimy przeciwnika. Proszę. Jednym tutaj gościem. Jednym? Czemu dwoma? Chciałem jednym. Jednym gościem tu bym go rozwalił. Oj, oj, oj. Nie będziemy nic tutaj pieniędzy wydawać, bo nie warto. Znowu to samo. Tu dalej nie warto. Oj, co to za bida. Co to za bieda. Straszna sprawa, straszna sprawa. Kurczę, no. Nieszczęście, nieszczęście totalne. Widzę, że już nic z tego nie będzie. O! Na sam koniec jeszcze. Dobra, strzelimy ich tutaj. No to co, lecimy lochy, nie? Co może od tego tutaj gościa zaczniemy? Czy się uda? O, lajtowo się uda. Padasz, gościu, przykro mi. Dzisiaj już muszę cię... O! Na farcie. 374 tysiące. No na farcie, ale tego gościa chyba tutaj nie damy rady. To też jest woj. Albo damy radę? Wiecie co? Zostawimy go na koniec tego herszta. Teraz tego zająca tutaj uwalimy. Dzisiaj się grzybami nie przejmujemy. Bucisze siadły. 65 wszystkie cechy. No może to wsadzimy. Do tego pancerza trochę więcej daje. Na razie klejnotu nie wsadzamy. Może siądzie coś lepszego. Ten gościu ma jaki level? 88. Co za level?
No jakby mu uniki nie siadły, no to myślę, że lightowo. No, jest lightowo. 68 poziom. Co tu mamy dalej? Zielony T-Rex. Czy my zielonego T-Rexa damy radę? On, nie, on jest na siłę. 1700. Uuuu! God damn! Zarąbiście. W końcu coś poleciało. Od razu to zmieniamy i od razu, wiecie co, wsadzamy tu klejnocik w siłę. Jak to się zmieniło? Ło, wszystko wzrosło, wszystko wzrosło, naprawdę. Elegancio. Naprawdę elegancio. Super. Dobra, czy my tu jeszcze damy radę z tym jaszczurką? 100, setny level. Chyba nie damy. A może damy? Myślicie, że damy radę? Myślicie, że tutaj są szanse na pokonanie jaszczurzego rozbójnika Rumcajsa? Wydaje mi się, że nie. Koleś ma taki wielki level, że to jest szok. Zawszony korsarz. No, uległ. Levelki skaczą elegancko. Muszą już skakać, no bo kurczę, jesteśmy tak do tyłu. Uuu. Ziomeczek. Mamy szansę z ziomeczkiem, czy nie? Chyba nie. Jakieś tu kryty na mnie siadają. O, no nie, no 70 tysięcy. <gasps> Co za badziewie? Czekaj, to jest badziewie? Czy to nie jest badziewie? 67. To będzie 134. No dobra, no. No dobra, no. A ta ośmiornica to co to jest? Na zręczność coś. Jakieś badziewie na zręczność. Nie wiem, to chyba nie ma szans. O! Okej. Nie wiem, jak to się stało, ale udało się i właśnie zdobyliśmy 70 koła expa. Powiem wam szczerze, fajnie. Kapitan Korsarzy, 110 level. Chyba nie ma szans z nim, co? Chyba z nim już nie ma szans, nie? Oj, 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 nie. Kapitana sobie zostawimy na kiedy indziej. Mamy tu jeszcze jakieś miejsce? Mamy. Spróbujemy może jeszcze tutaj tego herszta rabusiów, co? Ta, herszt siądzie nam. 18 tysięcy, no! Brzuszysko jakieś żeśmy dostali. Szczęście 335. Przykro mi, ale to jest badziewie jakich mało. Szkoda, żeśmy dostali takie brzuszysko z takiego fajnego bossa.
No ale co zrobić? No co, jak to mówią, co pan zrobisz, nic pan nie zrobisz. A może tutaj tego ziomka na zręczkę. No kurczę, jeżeli kolesiowi zostaje 22 koła życia, to znaczy, że koleś jest do uciukania. Uciukamy go. Uciukamy go, mówię wam. 12 tysięcy życia, nie? Przecież to jest szok. Szok, szok, szok. Chyba że my coś tutaj dodamy, zmienimy, dodamy, dodamy, zmienimy. A wrzucimy tutaj tego klejnuta jeszcze na dodatek. Tutaj coś jeszcze możemy zmienić. Chyba nie. To tutaj może sobie troszkę podskilujemy. I ciach, te buciory. A to sobie zgarniemy. 2000 siły. No jak już mamy 2000 siły, to ten gościu musi siąść. No nie no, po prostu to jest moc 2000 siły, tak? Wiedziałem, że 2000 siły jest w stanie go pokonać. Aha, to jest gościu na 110. Tu mamy co? O, ten koleś też ma 2000 siły. Tylko że ma hapsa masę. Dobra, tego nie damy rady. Ale może tego ziomeczka. A zobaczymy, czy po paru kliknięciach będzie tego hapsa mu mniej zostawała. Czy nie. Chyba nasza przygoda z lochami i z wydanymi kilkoma grzybami kończy się w tym momencie. Zaczynaliśmy, nie wiem, na 66, coś takiego. Coś takiego. Ale jeszcze powinien... A to już może następnym razem. Bo już powinien w gabinecie magii pojawiać się nam pojawiać się kluczyk. Od 80 są lożki, od 70 kluczyk. Ale myślę, że my na ten kluczyk po prostu zaczekamy, bo nam się w sumie nigdzie nie spieszy. Tutaj mamy te lochy, w sumie ogarniemy, no to nie wiem, na następnym odcinku może na tym. Dzisiaj nam fajnie poleciały itemki, bo to jest elegancki itemek. To jest, jakby to miało miejsce na klejnot, byłoby lepiej. Te buty, wszystkie w sumie cechy, ale wsadziliśmy fajne klejnoty, czy klejnoty na siłę żeśmy wrzucili. Od razu się ten ekwipunek trochę odświeżył. Dobra, no to myślę, że będziemy kończyć odcinek. Dzisiaj może nie jest jakiś taki długi, ani jakoś ultra specjalnie ciekawy, ale zawsze coś. Dobra, dzięki za waszą w ogóle aktywność. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Dużo oglądacie, dużo komentujecie. Wszystko jest super.
Także zachęcam do komentowania, do subskrybowania i do lajkowania, bo im tego więcej, tym więcej się chce, także sami pewnie rozumiecie i doświadczyliście w życiu tego nieraz, że tak jakby was ktoś pochwalił, to tak wam się jeszcze bardziej chciało robić dobrą robotę. Dobra, dzisiaj może nie wiem, ach, dobra, jeszcze parę osób prosiło o tutaj pozdrowionka, nie chce mi się dzisiaj za bardzo oceniać postaci, następny raz to zrobię. Matek, pozdrawiam cię, masz parę pytań, nie ma problemu, chętnie ci odpowiem. Siema, czy mógłbyś moją ocenić postać i gildię? Następnym razem. Pozdrów na odcinku, pozdrawiam serdecznie Kubisztal z polskiej z Hordy, dzięki. Cześć, mógłbym dalszego rozwoju postaci oraz czy wiesz może, na jakim poziomie powinien lecieć klucz do piątych lochów? Do piątych lochów klucz leci od 50 levela, jak jeszcze go nie masz, to masz niefart. Pozdro z Akademii, pozdrawiam cię serdecznie. Zui, siema, oglądam cię, dobra robota stary, dużo można się dowiedzieć. Oceń moje staty, następnym razem, przyjacielu. Snappy, ocenisz moją postać na YouTubie, pozdrawiam. Również pozdrawiam cię, przyjacielu, następnym razem. Kalusek, jesteś super youtuberem, lubię oglądać twoje filmy. Subik leci, pozdrawiam Kalusek. Jak ci się chce, to oceń staty. Ostatnio już oceniałem twoje staty, następnym razem mogę to zrobić. Również pozdrawiam, ziomeczku. Bardzo fajnie nagrywa, życzę dalszych sukcesów, road to 500 subskrypcji. I pozdrowisz na odcinku. Pozdrawiam serdecznie Soul, nie Soul Reaperze, tylko co za nick. 23.07.2017. Chyba już kiedyś cię pozdrawiałem, tak jakoś pamiętam. Super odcinki robisz, tak trzymaj. Ocenisz statystyki na odcinku. Następnym razem je ocenię. Pozdrawiam cię, Limbo. Kacperos 1. Oglądam cię na YouTubie. Wbij do naszej gildii, szybki rozwój. No, zajebista nazwa gildii, drużyna pierścienia. Aż kurczę wejdę zobaczyć, co wy tu macie. O, proszę bardzo, wpisowe 1000 golda. Człowieku, skarbiec, trener 7268. No nie skorzystam z zaproszenia, ale bawcie się, rozwijajcie drużynę pierścienia i podbijajcie Śródziemie. Także powodzenia. Dobra, to będzie może na wszystko dzisiaj. A tu jeszcze jest Krixos. Kiedy nowy odcinek, już się nie mogę doczekać, aż pozdrowisz, ocenisz moje staty. Pozdrawiam cię, Krixos, serdecznie. Dzisiaj nie oceniam stat, bo mi się nie chce, jestem mega zmęczony i po prostu nie, może bym, po prostu bym tego racjonalnie nie powiedział. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. No siema, do następnego razu.